Kiedy córka i jej mąż pojawili się z pudłami do przeprowadzki, mówiąc: przejmujemy to miejsce, nigdy nie wyobrażali sobie odpowiedzi, która nastąpiła, a ja wiedziałam, że ten moment w końcu nadszedł. Serce zaczęło mi walić jak młotem, ale nie ze strachu. Ze złości, która wzbierała we mnie od miesięcy, odkąd po raz pierwszy usłyszałam ich szepty za moimi plecami. Stałam w progu własnego domu, domu, który zbudowałam z Henrykiem 30 lat temu, w którym wychowałam Anię, w którym przeżyłam jego śmierć i żałobę. Dom, który był moim światem, moją tożsamością, moim jedynym dziedzictwem. A oni, moja własna córka i ten jej mąż Tomek, stali na podjeździe z uśmiechami na twarzach, jakby przyjeżdżali na piknik. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mamo, przeprowadzamy się tutaj, powiedziała Ania, nie patrząc mi w oczy. Potrzebujemy więcej miejsca, a ty tak czy tak za duże masz. Możesz się przeprowadzić do mieszkanka w centrum. Mieszkanka w centrum. Jak gdybym była zbędnym meblem, którego można się pozbyć, gdy przestaje pasować do wystroju. Moja dłoń zaciskała się na framudze drzwi tak mocno, że zbielały mi kostki. 41 lat życia, troje dzieci, z których tylko ona została w pobliżu, wszystkie najlepsze lata poświęcone tej rodzinie. I to miała być moja nagroda? Wyrzucenie z własnego domu przez własne dziecko? Nie, usłyszałam swój głos, spokojny jak tafla jeziora przed burzą. Tomek się zaśmiał. Ten jego śmiech zawsze mnie denerwował, arogancki, przekonany o swojej wyższości. Facet, który nigdy w życiu nie pracował ciężej niż przy swoim laptopie, który żył z pensji Ani, a zachowywał się, jakby był królem świata. Słuchaj, babciu, zaczął, a ja poczułam, jak coś we mnie pęka przy tym słowie. Babciu. Jakbym była już tylko cieniem samej siebie, starzejącą się przeszkodą w ich planach. To nie jest dyskusja. Mamy już prawnika. Dom zostanie sprzedany, a ty dostaniesz swoją część. Na mieszkanie w centrum ci wystarczy. Prawnika. Już mieli prawnika. W tym momencie zrozumiałam, że to nie była impulsywna decyzja. To był spisek. Planowali to od miesięcy, może od lat. Każda wizyta, każde pytanie o moje zdrowie, o rachunki, o utrzymanie domu, wszystko było rozpoznaniem terenu. Zbierali informacje, szukali słabych punktów, czekali na odpowiedni moment. Moja córka, moje własne dziecko, które nosiłam w brzuchu 9 miesięcy, które karmiłam piersią, które przytulałam przy każdym płaczu, które wspierałam przez całe życie, sprzysięgła się przeciwko mnie z tym mężczyzną. Mamy już przyczepę na wasze rzeczy, dodał Tomek, wskazując na wielki pojazd zaparkowany na ulicy. Możecie się pakować. Wasze rzeczy. Nie moje rzeczy. Wasze, jakbym nie była już właścicielką tego miejsca? Ani nie odezwała się słowem. Stała obok swojego męża jak posłuszny żołnierz, patrząc w ziemię. Nie potrafiła nawet spojrzeć mi w oczy, gdy wyrywała mi serce z piersi.
Zrozum, mamo, w końcu się odezwała, ale jej głos brzmiał jak szept. To ma sens. Dom jest za duży dla jednej osoby, a my potrzebujemy miejsca na dzieci. Na dzieci. Już wtedy planowali dzieci. W moim domu. W pokoju, który był kiedyś jej pokoju, gdzie czytałam jej bajki na dobranoc, gdzie przesiadywała godzinami nad pracami domowymi, gdzie płakała po pierwszych złamanych sercach. Cofnęłam się o krok, zamknęłam drzwi i oparłam się o nie plecami. Trzęsły mi się ręce. Nie z lęku, z furii, która narastała jak tsunami. Słyszałam ich głosy za drzwiami, Tomka mówiącego coś o kluczach i prawach lokatorskich, Anię próbującą go uspokoić. Poszłam do kuchni, do tego małego stolika przy oknie, gdzie zawsze jadałam śniadanie, patrząc na ogród. Henryk zasadził ten ogród dla mnie w pierwszym roku po przeprowadzce. Każde drzewo, każdy krzew był nasadzony jego rękami, podlewany moimi. Każda roślina miała swoją historię, swoje miejsce w naszym wspólnym życiu, a oni chcieli to wszystko zniszczyć. Sprzedać. Zamienić na pieniądze. Usiadłam przy stoliku i zamknęłam oczy. W głowie miałam chaos myśli, ale jedna przeważała nad wszystkimi innymi. Nie pozwolę im na to. Nie pozwolę, żeby mnie potraktowali jak śmiecia, którego można się pozbyć, gdy staje się niewygodny. W tej ciszy, w tym spokoju mojej kuchni narodził się plan. Nie był to plan zemsty w tradycyjnym sensie. To było coś więcej. Było to odzyskanie kontroli nad własnym życiem, własną godnością. Oni myśleli, że jestem bezradną starą kobietą, która podda się bez walki. Ale oni nie znali tej kobiety, którą stałam się po śmierci Henryka. Nie znali kobiety, która przez ostatnie 5 lat musiała nauczyć się być silna, niezależna, walczyć z urzędnikami, mechanikami, lekarzami, ze światem, który traktuje starszych ludzi jak obciążenie. Po pierwsze musiałam sprawdzić, jakie naprawdę mają prawa. Tomek wspomniał o prawniku, ale ja też mogłam mieć prawnika. I miałam. Pan Kowalski prowadził wszystkie sprawy Henryka, załatwiał spadek, znał każdy dokument dotyczący tego domu. Zadzwoniłam do niego jeszcze tego samego wieczoru. Pani Marto, jego głos brzmiał spokojnie, profesjonalnie. Żaden prawnik na świecie nie może pani wyrzucić z własnego domu bez pani zgody. Dom jest zapisany na panią, wszystkie rachunki płaci pani, wszystkie podatki płaci pani. Oni nie mają żadnych praw. Pierwsza fala ulgi. Ale to było dopiero początek. Czy oni mogą w jakiś sposób mnie zmusić do sprzedaży? Jedynie gdyby udowodnili, że nie jest pani zdolna do samodzielnego życia i potrzebuje pani opieki. Ale to bardzo trudny proces i wymagałby opinii lekarzy, badań psychiatrycznych. Badań psychiatrycznych. Czy to o to im chodziło? Czy dlatego Ania przez ostatnie miesiące pytała mnie o zdrowie, o to, czy biorę leki, czy nie zapominam o rzeczach? Druga fala zrozumienia. Ten plan był znacznie bardziej wyrafinowany niż początkowo myślałam.
Następne dni spędziłam na obserwacji i analizowaniu sytuacji. Ania dzwoniła codziennie, ale jej głos był już inny. Nie był to głos córki, lecz głos kogoś, kto realizuje strategię. Pytała o moje samopoczucie, o to, czy jem regularnie, czy biorę leki na ciśnienie, czy nie mam problemów z pamięcią. Każde pytanie było jak mały nóż wbijany w plecy. Ona zbierała dowody na to, że jestem niezdolna do samodzielnego życia. Ale ja też mogłam zbierać dowody. I robiłam to. Tomek przez ostatnie 2 lata nie miał stałej pracy. Żył z pensji Ani, z jej oszczędności, z pieniędzy, które pożyczała mu na kolejne inwestycje i projekty. Ania pracowała na dwóch etatach, żeby utrzymać ich lifestyle, podczas gdy on grał w gry komputerowe i tweetował o tym, jak ciężko jest znaleźć odpowiednią pracę dla osoby z jego kwalifikacjami. Jego kwalifikacje? Ukończone studia informatyczne, które rzucił w ostatnim semestrze, bo system edukacji nie nadążał za jego wizją. Trzy nieudane startupy, które skończyły się stratami pieniędzy Ani. Wielkie plany na przyszłość i zero konkretnych działań. Ale najważniejsze było coś innego. Coś, co odkryłam przypadkowo, gdy Ania poprosiła mnie, żebym przechowała jej dokumenty podczas remontu ich mieszkania. W jej papierach znalazłam umowę kredytową. Wzięli kredyt na 500 tysięcy złotych, na dom nad morzem. Dom, który mieli kupić za pieniądze ze sprzedaży mojego domu. Wszystko się układało. Nie chodziło o to, że dom jest za duży dla mnie. Chodziło o to, że oni potrzebowali pieniędzy. Dużych pieniędzy. Na swój wymarzony dom nad morzem, na nowe życie, na realizację marzeń Tomka o byciu niezależnym przedsiębiorcą. A ja miałam być ofiarą, którą złożą na ołtarzu swoich ambicji. Tej nocy leżałam w łóżku, patrząc w sufit i czułam, jak coś we mnie się zmienia. Była to przemiana głęboka, fundamentalna. Od śmierci Henryka czułam się jak połowa człowieka, jak ktoś, kto tylko przechodzi przez życie, czeka na jego koniec. Ale teraz w obliczu tej zdrady poczułam się znowu całością. Czułam się znowu żywa i zła. Tak bardzo zła. Plan, który zrodził się w mojej głowie, był prosty w swojej elegancji. Jeśli oni chcą grać, to zagram z nimi. Jeśli oni chcą udawać, że troszczą się o moje dobro, to pokażę im, co oznacza prawdziwa troska. Jeśli oni myślą, że jestem bezradną starą kobietą, to wykorzystam ich przekonanie przeciwko nim. Zaczęłam od telefonu do swojej siostry Kasi, która mieszka w Kanadzie. Kasia była zawsze bardziej przedsiębiorcza ode mnie, bardziej bezwzględna w interesach. Po śmierci Henryka to ona namawiała mnie, żebym inwestowała pieniądze z ubezpieczenia, żeby nie trzymała wszystkich oszczędności na jednym koncie. Marta, jej głos przez telefon brzmiał ostro, zaniepokojenie. Co oni sobie wyobrażają? To jest twój dom. Wiem, Kasiu, ale mam plan. Potrzebuję tylko twojej pomocy. Wyjaśniłam jej sytuację, opowiedziałam o kredycie, o ich planach. Kasia słuchała w milczeniu, a potem się zaśmiała. Tym jej śmiechem, który zawsze oznaczał, że ktoś będzie żałował, że związał się z naszą rodziną. Robisz to, Marta.
I ja ci pomogę. Czas pokazać tym dzieciom, że matki nie wyrzuca się na śmietnik. Następny tydzień spędziłam na przygotowaniach. Każdego dnia udawałam coraz większą dezorientację. Kiedy Ania dzwoniła, zapominałam o rozmowach, myliłam daty, skarżyłam się na problemy ze snem, z pamięcią. Mówiłam jej, że może ma rację, może naprawdę potrzebuje pomocy, może naprawdę nie dam rady sama. Widziałam w jej oczach satysfakcję. Myślała, że jej plan działa, że łamie się pod presją, że wkrótce sama poproszę ją o pomoc w sprzedaży domu. Ale ja robiłam coś zupełnie innego. Sprzedawałam dom. Naprawdę sprzedawałam. Nie im, firmie inwestycyjnej, której prezesem był przyjaciel Kasi. Sprzedawałam szybko, dyskretnie, za gotówkę, za cenę niższą od rynkowej, ale wystarczającą do realizacji mojego planu. Podpisanie umowy odbyło się w kancelarii pana Kowalskiego. Czytałam każdy paragraf, każde słowo. Dom przechodził na nową firmę z dniem 1 listopada. Ja dostawałam prawo do mieszkania w nim przez kolejny rok za symboliczną opłatą. Po tym roku miałam się wyprowadzić, ale firma zobowiązała się pomóc mi znaleźć odpowiednie mieszkanie. Pieniądze ze sprzedaży, 700 tysięcy złotych, zostały przelewane na 3 różne konta. Jedno w Polsce, dwa w Kanadzie. Wszystkie na moje nazwisko. Wszystkie niedostępne dla nikogo innego. Gdy wychodziłam z kancelarii z kopią umowy w torebce, czułam się jak generał, który właśnie wygrał najważniejszą bitwę w swojej karierze. Ale to była dopiero połowa zemsty. Druga część wymagała czasu i cierpliwości. Przez następne 3 tygodnie kontynuowałam swoją grę. Udawałam coraz większą bezradność, coraz częściej prosiłam Anię o pomoc w załatwieniu spraw. Tomek zaczął przyjeżdżać ze mną do lekarzy, żeby upewnić się, że dostaję właściwą opiekę. Ironia była niesamowita. On, który przez 2 lata nie potrafił znaleźć pracy, nagle stał się ekspertem od mojego zdrowia i mojego dobra. W końcu przyszedł ten dzień. Ania zadzwoniła rano, jej głos drżał z podekscytowania. Mamo, mamy dla ciebie niespodziankę. Przyjdziemy po południu z Tomkiem i jeszcze jedną osobą. To będzie ważna rozmowa. Ważna rozmowa z jeszcze jedną osobą. Prawdopodobnie z tym ich prawnikiem, który miał mnie przekonać do rozważenia swojej sytuacji. Przygotowałam się jak na spektakl teatralny. Włożyłam swoją najlepszą sukienkę, tę granatową, którą kupił mi Henryk na nasze 25. wesele. Umalowałam się delikatnie, uczesałam włosy. Chciałam wyglądać godnie w momencie swojego triumfu. Punktualnie o 3:00 zapukali do drzwi. Ania, Tomek i jakiś mężczyzna w garniturze z teczką pełną dokumentów. Ten prawnik wyglądał tak, jak sobie go wyobrażałam. Młody, arogancki, pewny siebie. Typ człowieka, który myśli, że starszych ludzi można manipulować jak kukłami. Pani Mario, zaczął od razu, nie tracąc czasu na uprzejmości. Jestem Marek Nowak, prawnik rodziny pani córki. Przyszedłem, żeby pomóc pani podjąć najlepszą decyzję dotyczącą pani przyszłości.
Najlepszą decyzję dotyczącą mojej przyszłości. Jakby moja przyszłość była produktem, który można sprzedać najlepiej rokującemu nabywcy. Usiedliśmy w salonie. Mój salon, z moimi meblami, z moimi zdjęciami na ścianach, z moimi wspomnieniami w każdym kącie. Oni siedzieli na mojej sofie, pili moją kawę i planowali, jak mnie pozbędą. Pani córka martwi się o panią, kontynuował prawnik, otwierając teczkę. Dom jest duży, utrzymanie kosztowne, pani jest sama. To nie jest bezpieczne dla osoby w pani wieku. Osoba w moim wieku. 68 lat? Jakby to był wyrok śmierci, a nie po prostu liczba. Mamy propozycję, która będzie korzystna dla wszystkich, dodał Tomek, pochylając się w moją stronę. Sprzedamy dom, pani kupi sobie ładne mieszkanie w centrum, będzie miała pieniądze na spokojną starość, a my przejmiemy odpowiedzialność za wszystkie formalności. Przejmą odpowiedzialność. Za moje pieniądze, za moje życie, za moją przyszłość. Ania milczała przez całą tę przemowę. Siedziała sztywno na krześle, patrząc w podłogę. Czasami rzucała mi szybkie spojrzenie, ale od razu odwracała wzrok. Wiedziała. Wiedziała, że to, co robią, jest złe, ale robiła to mimo wszystko. Przygotowaliśmy już wstępną umowę. Prawnik wyjął plik dokumentów. Oczywiście pani musi to przeanalizować, ale sądzimy, że... Nie, przerwałam mu spokojnie. Cisza. Wszyscy troje patrzyli na mnie z zaskoczeniem. Słucham? Prawnik uniósł brew. Powiedziałam nie. Nie sprzedam domu. Tomek się zaśmiał tym swoim irytującym śmiechem. Babciu, to nie jest żart. My naprawdę potrzebujemy. Wiem, czego potrzebujecie, przerwałam mu. Mój głos był spokojny, ale czułam, jak adrenalina wzbiera mi w żyłach. Potrzebujecie pieniędzy na dom nad morzem. Potrzebujecie 500 000 złotych na spłatę kredytu, który już wzięliście. Tym razem cisza była gęsta jak smoła. Ania podniosła wzrok, jej twarz pobladła. Skąd? Zaczęła. Znalazłam umowę kredytową w twoich papierach, kochanie. Tych papierach, które zostawiłaś u mnie podczas remontu. Bardzo ciekawy dokument. Zwłaszcza data podpisania, 3 miesiące temu. 3 miesiące temu już planowaliście sprzedaż mojego domu, żeby spłacić swój kredyt. Prawnik patrzył na Tomka i Anię z wyraźnym niezadowoleniem. Najwyraźniej nie powiedzieli mu o tej części planu. To nie tak. Ania próbowała się tłumaczyć. Mamo, my naprawdę się martwimy o ciebie. Nie, powiedziałam twardo, wstając z fotela. Wy martwicie się o siebie, o swoje długi, o swoje marzenia, o wszystko oprócz mnie. Poszłam do sekretarzyka i wyjęłam kopię umowy sprzedaży. Przez całą drogę powrotną do salonu słyszałam tylko swoje kroki na parkiecie i swoje bicie serca. To był moment prawdy. Moment, na który czekałam od tygodni. Dom został sprzedany, powiedziałam, kładąc dokumenty na stoliku kawowym. Wczoraj, za gotówkę. Nowy właściciel przejmie go 1 listopada. Trzej pary oczu wpatrywały się we mnie z niedowierzaniem. Prawnik pierwszy sięgnął po dokumenty, przejrzał je szybko, jego twarz robiła się coraz bardziej ponura.
To prawda, wymamrotał. Tomek wyrwał mu papiery z rąk, czytał je gorączkowo, jego twarz przechodziła od bladości do czerwieni. Ty nie mogłaś tego zrobić bez naszej wiedzy. Mogłam i zrobiłam, odpowiedziałam spokojnie. To był mój dom, moja własność, moja decyzja. Za ile? Zapytała Ania cichym głosem. Za 700 tysięcy. Tomek eksplodował. 700 tysięcy? Dom wart jest co najmniej 900. Ty głupia stara? Nie dokończył. Ania złapała go za rękę, jej oczy były pełne łez. Gdzie są pieniądze, mamo? To było najbolesniejsze pytanie. W jej głosie słyszałam desperację, ale też jeszcze cień nadziei. Może jeszcze mogła uratować swój plan, może jeszcze mogła przekonać mnie do podzielenia się pieniędzmi. Bezpieczne, odpowiedziałam. Na moich kontach. Niedostępne dla nikogo innego. Prawnik zaczął zbierać swoje dokumenty. Zrozumiał, że jego usługi nie będą już potrzebne, że cała ta sprawa właśnie runęła mu w rękach. To nie koniec, warknął Tomek, wstając gwałtownie. Zaskarżymy tę sprzedaż. Udowodnimy, że nie byłaś przy zdrowych zmysłach. To wszystko jest nieważne. Powodzenia, uśmiechnęłam się po raz pierwszy od tygodni. Sprzedaż była przeprowadzona przy trzech niezależnych świadkach, w obecności prawnika, z potwierdzeniem zdolności umysłowej przez lekarza. Wszystko zgodnie z prawem. Wszystko dokumentowane. I wtedy Ania się załamała. Zaczęła płakać, nie łkaniem, ale prawdziwymi, głębokimi szlochami. Mamo, co ja mam teraz zrobić? My nie mamy pieniędzy na spłatę kredytu. Oni zabiorą nam mieszkanie. My nie mamy gdzie mieszkać. Po raz pierwszy od miesięcy poczułam coś w rodzaju współczucia dla niej. Ale było już za późno na współczucie. Za późno na żal. Za późno na przeprosiny. Może powinnaś była pomyśleć o tym wcześniej, powiedziałam cicho. Przed wzięciem kredytu na dom, którego nie stać cię było kupić. Przed spiskowaniem przeciwko własnej matce. Przed traktowaniem mnie jak przeszkody w realizacji swoich planów. Tomek wciąż się wściekał, krzyczał coś o prawnikach i sądach, ale Ania siedziała w milczeniu, płacząc. W końcu zrozumiała. Zrozumiała, że ich plan nie tylko się nie powiódł, ale że ja wiedziałam o nim od samego początku i przygotowałam im własną pułapkę. Możecie zostać tutaj do końca października, dodałam, czując coś w rodzaju wielkoduszności. Nowy właściciel zgodził się na to. Macie miesiąc na znalezienie sobie innego miejsca. To była prawda, ale nie cała prawda. Nowy właściciel to był syn Kasi, który mieszkał w Toronto i potrzebował inwestycji w Polsce. Dom został kupiony jako inwestycja długoterminowa, będzie wynajmowany turystom. A ja dostałam roczny kontrakt na zarządzanie tą nieruchomością z prawem do mieszkania w niej. Ale oni tego nie musieli wiedzieć. Nie zasłużyli sobie na tę wiedzę. Wyszli tego samego wieczoru.
Żadnego pożegnania, żadnych przeprosin. Tomek trzasnął drzwiami tak mocno, że zatrzęsły się szyby w oknach. Ania odwróciła się w progu, jakby chciała coś powiedzieć, ale w końcu tylko pokręciła głową i wyszła. Została sama cisza. Cisza mojego domu, który wciąż był moim domem, tylko na innych warunkach. Usiadłam w kuchni, przy tym samym stoliku, gdzie przed tygodniami narodził się mój plan zemsty. Za oknem ogród wyglądał tak samo jak zawsze. Drzewa Henryka, krzaki, które sadził własnymi rękami, trawnik, który together układaliśmy pierwszej wiosny po przeprowadzce. Wszystko było tak samo, ale ja byłam już inna. Czułam się silniejsza, bardziej pewna siebie. Przez długie lata po śmierci Henryka myślałam o sobie jako o połowie człowieka, o kimś, kto tylko czeka na koniec. Ale teraz wiedziałam, że to nieprawda. Byłam całą kobietą, z własnymi planami, własnymi marzeniami, własną siłą. Telefon zadzwonił o 9:00 wieczorem. Kasia. I jak, siostrzyczko? Wszystko poszło zgodnie z planem? Lepiej niż planowałam, odpowiedziałam, uśmiechając się do słuchawki. Powinieneś była widzieć ich miny, gdy się dowiedzieli. Marta, jestem z ciebie dumna. Myślałam, że po śmierci Henryka stracisz tę iskrę, tę siłę, którą zawsze miałaś. Ale się myliłam. Siłę, którą zawsze miałam. Może Kasia miała rację. Może ta siła zawsze we mnie była, tylko została przysłonięta przez lata bycia żoną, matką, opiekunką wszystkich dookoła. Może dopiero teraz w obliczu zdrady mogła się ujawnić. Tej nocy spałam lepiej niż od miesięcy. Sen był głęboki, spokojny, bez koszmarów o bezdomności i upokorzeniu. Śniłam o Henryku. Staliśmy w ogrodzie, patrzyli na nasze drzewa, a on się uśmiechał. Dobrze zrobiłaś, Marto, mówił w śnie. Nie pozwoliłaś im się wykorzystać. Obudziłam się z jego słowami w uszach i pierwszy raz od jego śmierci nie czułam się samotna. Następne tygodnie były dziwne. Ania dzwoniła codziennie, ale nasze rozmowy były krótkie, pełne niepowiedzianego żalu i złości. Nie przeprosiła, nie przyznała się do błędu. Wciąż uważała, że to ja zachowałam się źle, że to ja zniszczyłam ich plany i marzenia. Mogłaś nam pomóc, mamo, powiedziała pewnego dnia. Mogłaś dać nam część pieniędzy. Nie musiałaś robić tego wszystkiego tak podstępnie. Podstępnie. Użyła słowa podstępnie. W odniesieniu do mojej obrony przed ich podstępnym planem. Mogłaś być uczciwa od początku, odpowiedziałam. Mogłaś przyjść i powiedzieć prawdę. Mamo, wzięliśmy kredyt na dom, potrzebujemy pieniędzy, czy możesz nam pomóc? Zamiast tego wybraliście kłamstwa i manipulacje. To nie to samo. Masz rację, to nie to samo. To, co zrobiłam, było obroną. To, co zrobiłaś ty, było zdradą. Po tej rozmowie nie dzwoniła przez tydzień. Potem zadzwoniła z informacją, że przeprowadzają się do rodziców Tomka, do małego mieszkanka na przedmieściach.
Dom nad morzem został anulowany, kredyt spłacą przez następne 20 lat. Czułam się dziwnie po tej wiadomości. Z jednej strony satysfakcja, mój plan zadziałał idealnie. Z drugiej strony smutek. To była moja córka, moja jedyna córka, którą kochałam mimo wszystko. Ale czasami miłość oznacza pokazanie komuś konsekwencji jego działań. Czasami miłość oznacza odmówienie bycia ofiarą. Minęły 2 miesiące. Listopad był chłodny i deszczowy, ale w domu było ciepło i przytulnie. Nowy właściciel, syn Kasi, David, okazał się bardzo miłym młodym człowiekiem. Rozmawialiśmy przez Skype, planowali przyszłość nieruchomości, moje obowiązki jako zarządczyni. Ciociu Marta, powiedział pewnego dnia, mama opowiedziała mi, co zrobiłaś. To był genialny plan. Genialny plan. Może rzeczywiście był genialny? A może po prostu był konieczny? W grudniu Ania pojawiła się znowu. Nie zadzwoniła, po prostu przyszła. Stała na progu, chuda, zmęczona, o wiele starsza niż 2 miesiące wcześniej. Możemy porozmawiać, mamo? Wpuściłam ją do środka. Usiadłyśmy w salonie, w tym samym miejscu, gdzie przed 3 miesiącami ich prawnik tłumaczył mi, co będzie najlepsze dla mojej przyszłości. Przepraszam, powiedziała cicho, nie patrząc mi w oczy. 2 słowa, na które czekałam przez całe miesiące. Ale teraz, gdy je usłyszałam, nie przyniosły mi takiej ulgi, jakiej się spodziewałam. Za co dokładnie przepraszasz? Zapytałam. Za wszystko. Za kłamstwa. Za planowanie sprzedaży twojego domu bez twojej wiedzy. Za traktowanie cię jak przeszkodę. Za to, że pozwoliłam Tomkowi mówić do ciebie w ten sposób. Pozwoliła Tomkowi? Jakby nie była równie odpowiedzialna za jego słowa. A za zdradę? Przepraszasz za zdradę własnej matki? Podniosła wzrok, w jej oczach były łzy. Tak, przepraszam za zdradę. Milczałyśmy długo. Za oknem padał pierwszy śnieg tej zimy. Duże, mokre płatki, które topniały, zanim dotkną ziemi. Tomek mnie zostawił, powiedziała w końcu. W zeszłym tygodniu. Powiedział, że to wszystko moja wina, że gdybym potrafiła ogarnąć swoją starą, nie bylibyśmy w tej sytuacji. Ogarnąć swoją starą, czyli mnie. Swoją matkę, która dała jej życie, wychowała ją, wspierała przez wszystkie lata. Przykro mi, powiedziałam i rzeczywiście było mi przykro. Nie z powodu Tomka, on był stratą tylko w teorii. Ale przykro mi było, że ona musiała przejść przez to porzucenie, przez tę bolesną lekcję o tym, kim naprawdę był jej mąż. Mamo, czy możemy zacząć od nowa? Czy możemy spróbować naprawić to, co zepsułam? Zacząć od nowa. To brzmiało pięknie w teorii. Ale czy można było rzeczywiście zacząć od nowa po takiej zdradzie?
Nie wiem, Aniu, odpowiedziałam szczerze. Nie wiem, czy potrafię ci zaufać. Nie wiem, czy potrafię zapomnieć o tym, że byłaś gotowa wyrzucić mnie z własnego domu dla pieniędzy. Rozumiem, szepnęła. Rozumiem, że może być już za późno. Może nie za późno, powiedziałam po chwili zastanowienia. Ale to będzie długi proces. Zaufanie buduje się latami, a niszczy jednym działaniem. Odbudowa zajmie jeszcze więcej czasu. Skinęła głową, wycierając łzy. Będę czekała, ile będzie trzeba. Nie wiem, czy rzeczywiście będzie czekała. Nie wiem, czy nasza relacja kiedykolwiek wróci do tego, czym była wcześniej. Ale po raz pierwszy od miesięcy poczułam, że możliwe jest jakieś porozumienie. Niepełne wybaczenie, nie powrót do starych czasów, ale jakaś forma współistnienia. Odprowadzałam ją do drzwi. Na progu odwróciła się jeszcze raz. Mamo, czy mogę spytać, dlaczego naprawdę sprzedałaś dom? Nie dla zemsty. Jaki był prawdziwy powód? Zastanowiłam się nad tym pytaniem. Przez wszystkie te miesiące myślałam, że chodziło o zemstę, o odzyskanie kontroli, o pokazanie im, że nie jestem bezbronna. Ale może chodziło o coś więcej, żeby się dowiedzieć, kto naprawdę jestem, odpowiedziałam w końcu. Przez 5 lat po śmierci taty byłam tylko cieniem samej siebie, wdową, która czeka na śmierć. Ale teraz wiem, że jestem znacznie więcej. Jestem silną kobietą, która potrafi zadbać o siebie, która nie potrzebuje niczyjej litości ani niczyjej opieki. Skinęła głową i wyszła w padający śnieg. Patrzyłam za nią przez okno, jak idzie ścieżką, którą setki razy przechodziła jako dziecko, wracając ze szkoły, od koleżanek, z pierwszych randek. Moja córka, daleka i bliska jednocześnie, obca i znajoma, ktoś, kogo kochałam bez granic i kto zdradził tę miłość dla pieniędzy, ale też ktoś, kto w końcu znalazł w sobie odwagę, żeby przeprosić. Może to był początek czegoś nowego? Nie powrotu do starych czasów, ale stworzenia czegoś zupełnie innego. Relacji opartej na wzajemnym szacunku, a nie na obowiązku i poczuciu winy. Tej nocy, leżąc w łóżku, myślałam o tym wszystkim, co się wydarzyło. O zdradzie, o zemście, o przebaczeniu. O tym, jak bardzo można kogoś skrzywdzić i jak trudno jest naprawić to, co zostało zepsute. Ale myślałam też o tym, jak silna się stałam. Przez całe miesiące planowania zemsty odkryłam w sobie zdolności, o których nie wiedziałam. Strategiczne myślenie, cierpliwość, determinację, zdolność do działania pod presją, do ukrywania swoich prawdziwych intencji, do realizacji złożonych planów. Kto by pomyślał, że 68-letnia wdowa może być tak skuteczna w grze, którą wymyślili przeciwko niej jej własni bliscy. W końcu zasnęłam ze spokojną miną. Sen był głęboki i spokojny. Śniłam o wiosnę, o pierwszych kwiatach w ogrodzie Henryka, o nowym początku, który czeka za rogiem. Jutro było nowym dniem. Pierwszym dniem reszty mojego życia. Życia, które wreszcie należało tylko do mnie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.